Dzień dobry. Zbliżają się długo wyczekiwane nabory grantowe. W tym roku to aż ponad milion złotych do rozdysponowania w grantach. Dlatego przygotowaliśmy dla Państwa cykl pięciu szkoleń w formie tutoriali, które, mamy nadzieję, pomogą przygotować Państwu wnioski o powierzenie grantów. Zapraszamy.
Mam na imię Ewa, w L G D zajmuję się wnioskami o płatność i jestem doradcą. Zastanawiacie się Państwo, dlaczego już na etapie wniosków o przyznanie pomocy mówimy o wnioskach o płatność. Otóż jeżeli będziecie Państwo wiedzieli, czego będziemy od Państwa oczekiwać w tym ostatnim etapie, będzie Państwu dużo łatwiej przejść przez cały proces. Wniosek o płatność w grantach nazywa się wniosek o rozliczenie grantu i sprawozdanie końcowe, czyli macie dwa w jednym Państwo, nie musicie wypełniać dwóch osobnych formularzy. Wniosek znajduje się na stronie internetowej. Jest bardzo podobny do wniosku o powierzenie grantu. Zaczyna się krótką instrukcją, którą należy dokładnie przeczytać. I tak samo jak we wniosku o powierzenie grantu nie wypełniamy szarych pól. W pierwszej części wniosku wybieramy checkbox, w którym zaznaczamy, czy jest to płatność końcowa. Wiadomo, że tak jest w przypadku grantu. Druga część wniosku dotyczy identyfikacji wnioskodawcy i podobnie jak we wniosku o przyznanie pomocy należy wypełnić zgodnie z istniejącą sytuacją. Trzecia część wniosku, dane z umowy o powierzenie grantu. Tutaj wpisujemy dokładnie to, co znajduje się w umowie o powierzenie grantu. Część czwarta wniosku, dane dotyczące wniosku o płatność, zostawmy sobie na później, ponieważ łatwiej będzie ją uzupełnić. W piątej części rozliczenie zaliczki należy, należy wpisać dane z umowy. Część szósta, oznaczenie, tytuł projektu, czyli zgodnie z rubrykami wypełniamy. Jest to bardzo podobna część do części z wniosku o powierzenie grantu. Piąta część wniosku, rozliczenie zaliczki. W zasadzie jest to, należy to przepisać z umowy o powierzenie grantu. Część szósta dotyczy opisu Państwa projektu i sposobu, w jaki żeście go zrealizowali.
Należy tutaj wypełnić zgodnie z rubryczkami. Opowiem bardziej szczegółowo o punkcie piątym, ponieważ jest on bardzo istotny. Chodzi w nim o to, żeby Państwo wykazali, że kryteria, które, dzięki którym Wasz wniosek jest realizowany, zostały przez Państwa spełnione. Siódma część tego bloku informacji o projekcie, wskaźniki realizacji operacji też wynikają z umowy o powierzenie grantu. Część siódma wniosku, którą proponuję rozpocząć wypełniać na początku realizacji grantu, jest to wykaz faktur lub dokumentów o równoważnej wartości dowodowej, których może być wiele podczas całego projektu. W związku z tym, żeby czegoś nie pominąć, najlepiej zacząć na bieżąco wypełniać ten wykaz. Z wykazu tego wyjdą nam wszystkie koszty, które później będzie można wpisać do części, którą pominęliśmy. Sprawozdanie finansowe o realizacji umowy o powierzenie grantu. Jest to tabela, zestawienie rzeczowo-finansowe, które co do zasady powinno być tożsame z zestawieniem rzeczowo-finansowym, które stanowi załącznik do umowy, a także było zestawieniem rzeczowo-finansowym będącym częścią wniosku o przyznanie pomocy. Tabela załączniki stanowi katalog załączników wymaganych do złożenia i należy tutaj zaznaczyć ilość i załącznik, który dotyczy Waszego projektu. Szczegółowo przyjrzyjmy się kilku kategoriom załączników, które naszym zdaniem są najważniejszymi we wniosku. Załączamy wymagane załączniki w postaci oryginałów lub skanów, które potwierdzane są za zgodność z oryginałem przez pracowników biura L G D, notariusza lub podmiot, który wydał dokument. Załączamy faktury lub dokumenty o równoważnej wartości dowodowej, rachunki do umów cywilnoprawnych z dołączonymi umowami. Oryginały dokumentów powinny być prawidłowo opisane zgodnie z zasadami zawartymi w umowie, o czym mówił w części trzeciej Paweł. Dowody zapłaty potwierdzające dokonanie zapłaty za określone czynności mogą być w formie elektronicznego potwierdzenia dokonania płatności. Umowy z dostawcami lub wykonawcami musimy dołączyć, jeżeli dokumentów, z dokumentów finansowych nie wynika precyzyjnie określone, nie wynikają precyzyjnie określone koszty.
Jeśli wystąpiły różnice pomiędzy zaplanowanymi w umowie kosztami do poniesienia a zrealizowanymi kosztami o więcej niż pięć procent, musimy załączyć wyjaśnienie. W przypadku, jeżeli mamy operację, w której występują roboty budowlane, montażowe, usługi, inne prace, które kończą się protokołem odbioru, należy taki dokument dostarczyć. Innym załącznikiem będą zaświadczenia, decyzje, opinie, pozwolenia lub licencje w odniesieniu do realizowanego zakresu rzeczowego. Jeśli z operacji wynika praca wolontariuszy, należy dołączyć kartę pracy wolontariusza. Jeśli wnioskodawca ustanowił pełnomocnika, należy załączyć pełnomocnictwo. W przypadku niektórych rodzajów operacji niezbędnym załącznikiem będą listy obecności, które będą dokumentowały wydarzenia opisane we wniosku. Zdjęcia, publikacje, materiały promocyjne są bardzo ważnym elementem potwierdzającym prawidłową realizację projektu. Prosimy o ich dołączanie. Można dołączać te materiały w formie elektronicznej. Do wniosku o rozliczenie grantu i sprawozdania można dołączyć inne, niewymienione w tabeli w tym katalogu załączniki i należy je wpisać i nazwać. Operację należy przeprowadzać zgodnie z zasadami konkurencyjności. W związku z tym bardzo ważnym załącznikiem będzie rozeznanie cenowe, które również należy załączyć. Dziękuję bardzo za uwagę i proszę o sprawdzenie swojej wiedzy w ostatnim już teście, który znajdziecie Państwo tutaj. A także zapraszam na piątą część szkolenia, którą poprowadzi Paweł. Opowie nam o dobrych praktykach w projektach grantowych.